No dobrze. Jedziemy dalej. Dokonaliśmy pierwszego dropu. Pozostało nam teraz
Then turn left on West Victoria Street.
zrobić dostawę w samym Chicago. Tą bliższą centrum. Niestety druga godzina oznacza jedno. Zakorkowane drogi.
Turn left onto West Victoria Street.
Ale zobaczymy, nie ma co marudzić zawczasu, bo czasem jak się marudzi zawczasu, to potem okazuje się po wczasie, że to marudzenie w ogóle było jakieś bez sensu. Wcale nie było tak źle. No dobra, jedziemy dalej.
A znowu, znowu, znowu wjeżdżamy do Chicago. Miasto potężnych kontrastów, przepięknej architektury, wspaniałej historii i prężnej kultury. Ale to również miasto wielu dziur w drogach, wielu e, dziurawych mostów, zardzewiałych mostów, infrastruktury często w opłakanym, w opłakanym stanie. No i to przede wszystkim miasto mostów. Miasto mostów. Miasto mostów, które są nieprzystosowane do współczesnego transportu kołowego maksym, o maksymalnie dopuszczanych, e, dopuszczanych prawnie wymiarów, takich jak na przykład semi-trucks. Te mosty kolejowe przeważnie, które, e, z którymi dziś na, na co dzień zmagają się niektórzy kierowcy lokalni, te mosty, które były zaprojektowane pod transport zwierzęcy. Ja wiem, jakieś zaprzęgi konne, tudzież może osiołki ciągały ze sobą towary, tego typu rzeczy. I można by powiedzieć, że wbrew pozorom za dużo się nie zmieniło. Tak jak na załączonym obrazku mamy do czynienia z jednym osiołkiem, który pod butem ma pięćset koni. Dziura.
Turn left onto North Cherry Avenue, then the destination is on your right.
Ghost freaking Island! I to jest właśnie to. Przed nami przykład e, warowania. Firma otwiera się dopiero o czwartej po południu. Znajduje się ona z lewej strony, to te doki widoczne z lewej. A jest teraz przed trzecią, prawie trzecia godzina, więc zaczyna się warowanie. Zaczynają zjeżdżać się kierowcy i warują pod drzwiami. Z wyciągniętymi, wywalonymi jęzorami. I to jest właśnie ten odwieczny element układanki truckerskiej. A ta wieczna gonitwa, wieczna walka, której kulminacją jest podjazd pod dok, ustawienie się na czas, turyści przychodzą i wywalczenie miejsca sobie w doku. Bo ta firma jest z gatunku first come, first serve, a więc kto szybszy, ten lepszy. Prawo dżungli. A szczególnie mi to, jakby to był stały element pracy na lodówkach, na chłodniach. Bo tam praktycznie rzecz biorąc, jak się przyjeżdżało załadować, tam rzadko kiedy było, był jakiś zrobiony na czas appointment. A raczej często bywało tak, że trzeba było przyjechać i um, swoje odczekać, zawalczyć, ustawić się w kolejce i tak dalej, i tak dalej. Ale cóż, z punktu widzenia kierowcy lokalnego wynagradzanego za godziny, to nie jest żadna tragedia, no po prostu siedzę i waruję. Natomiast jak zarabia się za milę, to wówczas takie siedzenie i warowanie jest yy, w ramach działalności charytatywnej, wspomagającej. A, no, wspomagającej też szczeble drabiny, które są ponad, ponade mną. Ponade mną.
Także co? I tak jak mówiłem, tak jak się spodziewałem, rozładunek jest na, na wyspie, a tuż za nami znajduje się jeden z najwyższych e, drapaczy chmur um, całej Chicago Skyline. I właściwie można powiedzieć, że jesteśmy rzut, e, rzut paletą od ścisłego downtown. Tyle tak. Uroki, uroki rozładunków i załadunków w miastach.